No to dzień dobry się z Państwem, tak jak mówiłem Wam prawdopodobnie w poprzednim vlogu. Wyjeżdżam teraz po raz pierwszy na tor w Lublinie, w związku z tym dostaniecie fajną nagrywkę. No to miłego oglądania. Tak jak mówiłem, jestem tutaj pierwszy raz, także pierwszy raz jadę po to, żeby sobie sprawdzić tor, bo nie wiem, czego się powinienem tutaj spodziewać i w którym miejscu. Nigdy tu jeszcze nie jeździłem. A w końcu udało się dojechać. Powiem wam, że ten wyjazd był dosyć nieszczęśliwy dla mnie. Działo się bardzo dużo złych rzeczy po drodze. A, na pewno ten tor jest szybszy od toru w Radomiu. To już wam mogę powiedzieć. No, jest też dużo ciekawszy. Nie wiem, jak tam moje opony są całe w piachu. Także na razie wolę nie szaleć. Jadę trochę tak kwadratowo. No ale cóż. Powiem wam, że tym razem zabrałem sobie <laughs> kombinerki takie wielofunkcyjne, żeby złożyć lusterka. I powiem wam, że trochę chujowo się czuję bez tych lusterek. Mimo wszystko. Ale generalnie jedzie się całkiem przyjemnie jak na razie. Myślałem, że chłopaczyna mnie wyprzedzi, ale zrezygnował. Mówi, żeby tu przyhamować, dobrze. To ja też przyhamuję. Generalnie zapomniałem jeszcze ustawić sobie telefon, ale to może następnym razem jakiś pomiar czasu. No i dogrzanej oponie to nie ma co się szarżować. A generalnie coś czuję, że moja opona jeszcze się nie nadaje do jazdy. Po prostu.
Jakby nie patrzeć, myślę, że dopiero po tym kółku będzie jakkolwiek ruszona przez lepszą temperaturę. No ale standardowo nie przyjeżdżam, żeby bić rekordy, tylko żeby sobie pojeździć. No trzeba pamiętać, nie przy linii, bo są chujowe doły. Powiem wam szczerze, że tak mogliby trochę skosić trawę. Czułem się nieco pewniej na niektórych zakrętach. Zapewne kaleczę jak sam skurwysyn, ale o tyle jest fajnie, że jest to większy tor. Nie ma tyle ludzi. Dlatego nie czujesz takiej presji na sobie, że musisz jechać po prostu szybciej, bo komuś rozpieprzasz dzień swoją jazdą. Także to na pewno jest fajne. A zawsze można się pouczyć czy odpowiedniej pozycji, czy po prostu nabrać nieco więcej odwagi przy zakrętach. Tutaj są doły, nie ścinamy. No, szerzej też jest dół. Także trochę niefajnie. Tak, wszyscy mnie wyprzedzają i jeszcze długo tak będzie. Biorąc pod uwagę, że wjechałem sobie po raz pierwszy, to nie ma się co dziwić. No ale okej. Powoli, powoli. Coś z tego będzie. Mam duży luz na gałce. Znaczy duży. Widziałem większy, ale luz na gałce to nie jest dobra rzecz, bo nie można sobie płynnie dodać gazu.
Dobra, zobaczmy, jak tu wejść, żeby wejść dobrze. Nie przez doły. Nie wiem, czemu cały czas jeżdżę tak blisko tych białych linii. W zasadzie powinienem zrezygnować z tego na rzecz jazdy bardziej w złożeniu. A tu można fajnie napaść na to. Także w myśl teorii dobrego jeźdźcy dodaję, hamuję, dodaję sobie gazu. Ten gość, powiem wam, dobrze jechał. Już nawet jak tu podjechałem się przyglądałem, to jechał naprawdę kozacko. O tyle miło, że to również Fireblade. Nie tak blisko linii coda. Zajebiście to zrobiłem sobie, nie wyzerowałem licznika paliwa. Ha. Trochę za późno, ale trudno. Dobra, tu miałem sobie napaść, ale jakoś nie wyszło. Hamujesz, dodajesz gazu, puszczasz hamulec i daleko łokcie.
O chuj west. Wszyscy uważają na te pieprzone doły. Nie ma się co dziwić. Nie patrzymy się przed siebie, tylko w zakręt. Bo niestety tam, gdzie patrzymy, tam jedziemy. Pfu. Kurwa, no owad mi wpadł przez wlew, znaczy przez wlot. Nie no, muszę się zatrzymać i go wydłubać. Jak nic. Kurwy syn jebany. Pff.